Witam Was serdecznie, albo ahoj panie żubrze, na tym malowniczym tle krakowskiej Wisły. I teraz opowiem Wam o suplementach. Wiecie, branża fitness rośnie w siłę, teraz ćwiczy wszyscy. Sprzątaczka, twoja matka, twój stary, ty też może mógłbyś zacząć ćwiczyć. W każdym razie równo z rozwojem rynku wiadomo, że rozwija się rynek suplementów. Bo suplementy biorą nawet ci, którzy nie ćwiczą, co nie? Twoja matka zanim nie ćwiczyła, zanim dotknęła sztangi, na pewno jakieś brała gówno na odchudzanie. Więc ogólnie rynek przerąbany, a przez to bardzo dużo rzeczy, większość tych rzeczy, jak to zwykle bywa z takim napompowanym, z taką napompowaną gałęzią branży, gałęzią rynku, można sobie wsadzić wiecie gdzie. I właśnie na pomoc Wam, naprzeciw oczekiwaniom, zrobiłem ten film, gdzie opowiem o pięciu, a może więcej, kto by tam liczył. W każdym razie o najbardziej przereklamowanych suplementach, na których wydawanie hajsu to całkowity nonsens. Absolutnie. W ogóle nie ma to sensu. I teraz właśnie wywołuję do tablicy wszystkie te bzdety, na które wydajecie hajs, a są guzik warte. Numero uno. Jest taka pewna ekipa dietetyczna, która twierdzi, że B C A A nie działa. A ja uważam, że to guzik, prawda? Pozdrawiam dietetykę nie na żarty, bo te trzy aminokwasy, izoleucyna, walina i leucyna, czyli po prostu B C A A, działa. No bo jak mają aminokwasy nie działać? Pytanie tylko, czy my serio musimy kupować tego typu suplement? Wiecie, to są tylko trzy aminokwasy spośród y, wszystkich tych egzogennych, które nie jesteśmy w stanie wytworzyć w organizmie i które rzeczywiście według badań zwiększają syntezę protein, yy, dają tą sygnalizację anaboliczną, z tym, że wiecie, to jest klasyczny przykład cherry pickingu. Mamy badania, które rzeczywiście mówią, że tak, tak, zwiększa, przyspiesza, yy, rozpoczyna tą budowę nowych mięśni, natomiast problem tkwi w tym, że sama suplementacja to można o tyłek rozbić. Dlaczego? Ponieważ te trzy suplementy, trzy, przepraszam, aminokwasy nie zastąpią nam reszty. I często jest tak, że dajemy se trzy, a ciało, żeby zbudować dobry mięsień, po, potrzebuje reszty aminokwasów, które bierze skąd? Z mięśni. I tak się kółko zamyka. Żeby zbudować nowe, musimy rozbijać. Więc jest to bzdura, że jeszcze musicie brać B C A A. Jedyną opcją, gdzie okej, mogę się zgodzić, że B C A A jest potrzebne, jest w momencie, jest moment, w którym potrzebujecie coś na pobudzenie, ale nie chcecie się wystrzeliwać, to znaczy inaczej, nie chcecie zasnąć. Dlaczego? Bo te aminokwasy blokują wytwarzanie serotoniny, więc jak chcecie pokonać senność, ale nie chodzić w wystrzelenie po krajówie, to B C A A polecam. W W przypadku, gdy marzycie o pięknych, ładnych mięśniach, schowajcie sobie to gdzieś głęboko między bajki. Punkt drugi. Tak samo sobie wsadźcie między bajki glutaminę. Tak, to był zawsze taki suplement, wiecie, B C A A, glutamina, je, katabolizm, mogę jeść, walić do rana i tak będzie, wiesz, nie stracę mięśni, bo mam te dwa suplementy. Znowu guzik, prawda? W ogóle skąd fame na glutaminę? Znowu cherry picking, czyli wybieranie konkretnych badań pod tezę. Glutami-, yy, kwas glutaminowy, ogólnie glutamina to jest jeden z najpopularniejszych suplement, yy, aminokwasów w naszym ciele i jego spadek na przykład notujemy, yy, przy długotrwałym wysiłku, na przykład biegach maratońskich. Z tym, że to nie znaczy, że suplementacja nam coś daje. Okej, daje, ale w przypadku, gdy budujemy mięśnie po kontuzjach, ale to takich typu, nie wiem, rany nożem, po ciężkich chorobach typu AIDS. Jeśli jesteś zdrowym, młodym byczkiem, żubrem, glutaminę możesz sobie darować, mój drogi. Trzeci punkt. Boostery testosteronu. Absolutna większość boosterów testosteronu. Dobra, jest jeden, który działa, ale to, nie wiem, dwa koła la-, łapek w górę. No co, nie ma nic za darmo. Ale ogólnie większość, dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek dziewięć procent boosterów testosteronu, uwaga, nie zgadniecie, tak nie działa. No dobra, działa, ale jeśli jesteście, nie wiem, starszymi gośćmi z obniżonym poziomem teścia, na przykład poniżej normy. W innym przypadku znowu młody bysior, żubr, zdrowy, ćwiczący, odżywiający się właściwie i dobrze śpiący. Nie ma opcji, żeby tak, żeby w ogóle cokolwiek na tym skorzystał. Znowu kasa w błoto. Zresztą sprawdźcie mój film, jak naturalnie zwiększyć teścia. Tutaj Damiano wrzuć, nie, nie zapominaj. Ja poczekam, zapauzujcie sobie na karcie, a my wracamy do listy supli. I tak jak mówię, nawet jeśli te boostery by działały, bo są badania, że działają, to i tak są to wzrosty rzędu kilku nad kilkunastu procent, który nie odczujecie, nie odczuje nawet wasza dziewczyna, a co dopiero wy. Lecimy dalej. Dobra, na koniec zostałem takie dwa najbardziej kontrowersyjne. Gainer, czyli mieszanka węglowodanów z białkiem, bo to jest, nie jest to takie oczywiste, to znaczy to działa, no bo jak mają węglowodany z białkiem nie działać? I mogą się nawet przydawać. Ale pytanie, czy przydadzą się tobie, bo często ludzie robią tak, wiesz, normalnie sobie żyjesz, mieszkasz, nie wiem, chodzisz do szkoły, pracujesz i kurwa robię masę, kupuję gainera, piję go tyle, że wiesz, że, że żur na dnie, ale dlatego i przez to później nie dam rady jeść. Ja tak niestety robiłem. Poczekałem, aż pociąg przyjedzie.
Pusty pociąg, kurwa. Za nasze pieniądze, brawo. Dobra, lecimy. W każdym razie, moi drodzy, ee, gainer jest przydatny. Na przykład, nie wiem, jeździmy za kółkiem, nie mamy gdzie zrobić jedzenia, yy, logistyczne czynniki wpływają na to, że nie ma innej opcji, żeby zjeść. Wtedy możemy sobie zrobić gainera, no bo to są kalorie, ciało nasze je przyjmie i y, odpowiednio spożytkuje. Natomiast jeśli, je, jeśli masz możliwość jedzenia, a jedzenie jest piękne, smak, jedzenie to jest piękne. Więc po cholerę rozpuszczać jakieś kurde żury, tym bardziej, że większość tych gainerów nowych to wiecie, cukier, cukry najprostsze, białko yy, po części roślinne, żeby było taniej. Panie, komu to potrzebne? Nie jedziecie na wycieczkę, nie jedziecie na wakacje, yy, nie macie roboty, że nie możecie w ogóle sobie nic zrobić, chociaż odgrzać. Nie ma potrzeby na gainera. Kolejnym tego typu suplementem jest białeczko. Znowu, białko może być super, dobrej jakości białko, nie wiem, szczególnie jak jesteś wegetarianinem czy weganinem, ale wtedy nie mówimy, wiadomo, serwatkowym, to przydatna rzecz. Bo można fajnie tu wzbogacić dietę, jednak tego białka nie ominiemy. Te półtora gramów na kilogram masy ciała musi być. Ale znowu ludzie często, dobra, robię masę, kupuję białeczko. Mimo że znowu może łatwo dostarczyć, to jest tylko półtora grama na kilogram masy ciała. I wcale nie oznacza, że musi być to tylko i wyłącznie białko zwierzęce. Wcale nie. Mieszamy wszystkie. Im więcej mamy źródeł, tym lepiej. Zresztą sprawdźcie moje pięć filmów. Pięć filmów. Nie no, sprawdźcie wszystkie filmy. Ale teraz mówię o tym jednym konkretnym, czyli pięć mitów na temat białka. Tu, tu, tu. Tak jest. No więc znowu, podsumowując, białko jest spoko, ale w momencie, gdy nie jesteś w stanie, nie wiem, czy przejeść, czy znowu ze względów logistycznych zjeść posiłku, bo wiecie, węgle nie ma problemu. Węgle to nie wiem, jesz, bierzesz delicje, wafle ryżowe, już masz węgle. Dobrej jakości białko, o, czasami jest o to ciężko, więc w tym przypadku znowu jest to bardzo dobra opcja. No to w sumie tyle, chyba. Dajcie znać, czy które z tych suplementów stosujecie. Czy rzeczywiście stosowaliście, jak stosujecie, czy macie na to alibi, a jak nie wiedzieliście, że jest cholerne, w sensie, no nie chcę tu przeklinać, moja mama to ogląda. Jak jest felerne i niepotrzebne wam, to napiszcie dziękuję panie Żubr w komentarzach. Dziękuję. Poproszę o łapki w górę, da pan łapkę w górę, da pan subskrypcję. I na koniec mordy, mój popisowy trik. Siła żubra. Yeah!